Idę o zakład, że gdybym poprosiła Was teraz o wymienienie trzech polskich królowych, znalazłaby się wśród nich druga żona Zygmunta Starego, królowa Bona. Zapewne niemały wpływ na taki stan rzeczy miał doskonały serial Królowa Bona w reżyserii Janusza Majewskiego, emitowany w latach osiemdziesiątych.
Rok tysiąc pięćset osiemnasty. Bona Sforza d'Aragona przybywa z Italii na Wawel jako druga żona Zygmunta pierwszego Jagiellona.
Tytułową bohaterkę po mistrzowsku wcieliła się Aleksandra Śląska. Niewątpliwie jednak wokół osoby królowej Bony przez wieki narosło mnóstwo mitów i legend, które są przyczynkiem jej niesłabnącej popularności. Piąty syn Kazimierza Jagiellończyka i Elżbiety Rakuszanki, Zygmunt Stary, nazywany jest niekiedy królem Złotego Wieku. Faktem jest, że na czas jego panowania przypada okres świetności rodu Jagiellonów. Żadne znaki na niebie i ziemi nie zwiastowały jeszcze końca dynastii, choć miał on nastąpić w niespełna trzydzieści lat po śmierci Zygmunta Starego. Nieocenioną rolę w budowaniu potęgi króla i samej Rzeczypospolitej tamtego czasu odegrała królowa Bona. Wywierała tak istotny wpływ na politykę kraju, że mówiono nawet niekiedy o współrządach Zygmunta Starego i Bony. Włoska księżniczka, córka księcia Mediolanu Gianna Galeazza Sforzy i Izabeli Aragońskiej, Bona Sforza d'Aragona, nie była wprawdzie najświetniejszą partią dla polskiego króla, ale to wraz z ręką Bony Zygmunt Stary miał otrzymać większy posag, co ostatecznie zadecydowało o jej wyborze. Szybko okazało się, że był to wybór wielce trafiony. Wśród licznych zasług, które królowa Bona oddała Rzeczypospolitej, było także wzbogacenie kuchni polskiej, choć bynajmniej nie o włoszczyznę, która od dawna już była w powszechnym użyciu. Zachowały się relacje, zgodnie z którymi uczta weselna wstrząsnęła królową Boną. W rzeczywistości wstrząśnięte były obie strony. Nowo obrana królowa, która nigdy wcześniej nie widziała biesiad podobnych tym polskim, i panowie szlachta, którzy twierdzili, że królowa cienko jada.
Polacy, zdaniem Bony, nie umieli gotować oraz jedli zbyt dużo i pili ponad miarę. Nie delektowali się smakiem potraw, a wyłącznie napychali żołądki, by wstać od stołu z poczuciem raczej przejedzenia się niż umiarkowanej sytości.
Pisze Wika Filipowicz. Królowa Bona wymogła więc na Zygmuncie, by dla jej dworu gotowali wyłącznie Włosi. Uwaga! Król i królowa mieli osobne dwory i było to zupełnie normalne.
Smak polskich potraw był tak odległy od królików we własnym sosie, pieczonych gołąbków i ciasteczek florenckich, jak Bari był odległy od Krakowa.
I Bona postanowiła tę odległość zmniejszyć.
Kontynuuje Filipowicz. Królowa Bona jadała na przykład makarony i surowe warzywa. Szczególnie to ostatnie budziło przerażenie nad Wisłą. Sam Mikołaj Rej krytycznie oceniał wprowadzane przez królową nowości.
Z tych dziwnych wymysłów jeno sprośna utrata, a potem łakomstwo, a potem różność wrzodów, a przypadków szkodliwych, a rozlicznych.
Na potrzeby swojego dworu Bona sprowadzała między innymi włoskie sery, figi, cytrusy, kasztany, migdały, pistacje, makarony czy rozmaite oliwy. Za jej przyczyną na szlacheckich stołach w Koronie pojawiły się też ślimaki. W ogrodach wawelskich nakazała uprawę karczochów, brokułów, kopru włoskiego, szpinaku, sałat i rozmaitych ziół. Bazylii, rozmarynu, majeranku, szałwi, mięty, melisy, tymianku czy oregano. Ale na tym bynajmniej nie poprzestała. Według wzmianek w źródłach Bona miała sprowadzić do Polski z Neapolu drzewka pomarańczowe. Szafran to przyprawa o wyjątkowo długiej historii. Badacze twierdzą, że pojawił się na Krecie już w epoce brązu. Bardzo prawdopodobnym jest, że krokus, z którego pochodzi, jest jednym z najstarszych gatunków kwiatów cebulowych. Starożytni Grecy używali szafranu ze względu na jego aromat i właściwości barwiące. Większość ludzi starożytnej Grecji miała czarne włosy, a ich ulubionym kolorem był bez wątpienia blond. Używali więc żółtych barwników do koloryzacji włosów. W celu osiągnięcia wymarzonego celu stosowali mieszankę kwiatów szafranu i wody potasowej. Także w Grecji znaleziono freski datowane na lata tysiąc sześćset do tysiąc pięćset przed naszą erą, przedstawiające zbiory szafranu. Na przykład jest to słynny fresk w pałacu Knossos na Krecie. W mitologii greckiej w jednej z nimf zakochał się śmiertelnik o imieniu Krokus. Nimfa nie mogła się jednak zdecydować, czy przyjąć jego awanse, czy nie. Poirytowani tą sytuacją bogowie sami postanowili podjąć decyzję i przemienili krokusa w piękny, purpurowy kwiat. Szafran był też doskonale znany w starożytnym Egipcie. Faraonowie używali szafranu jako perfum czy afrodyzjaków. Podobno Kleopatra używała szafranu do kąpieli, by uczynić noce swoich kochanków jeszcze wspanialszymi. W starożytnej Persji uprawa szafranu odbywała się na szeroką skalę. Nitki szafranu wplatano w królewskie dywany czy całuny pogrzebowe. Ze względu na swoją wartość szafran od samego początku był symbolem bogactwa i elegancji. Podczas azjatyckich kampanii Aleksandra Macedońskiego dodawano szafranu do ryżu i herbaty. Sam Aleksander dodawał go też do ciepłej kąpieli, bo wierzył, że szafran wyleczy jego rany. W pierwszym wieku przed naszą erą szafran był obok ogórków, cebuli, wina czy jaśminu jednym z najważniejszych towarów eksportowanych z Persji do Chin.
Oczywiście Rzym także importował swój szafran z Persji. W czternastym wieku czarna śmierć zwiększyła zapotrzebowanie na szafran w Europie. Głęboko wierzono, że jest on remedium na zarazę. Wielu rolników, którzy potrafili uprawiać szafran, umarło podczas epidemii czarnej śmierci. Trzeba było go więc importować na weneckich i genueńskich statkach z wysp Morza Śródziemnego, takich jak Rodos. Jeden z takich załadunków o współczesnej wartości czterystu dwudziestu tysięcy euro został skradziony przez grupę szlachciców. Po tym wydarzeniu rozpoczęła się walka z piractwem szafranowym, która doprowadziła do trwającej czternaście tygodni wojny szafranowej. Jednym z ulubionych dań królowej Bony była potrawa wywodząca się z jej rodzinnego regionu, Lombardii, klasyczne włoskie danie risotto z szafranem. Risotto to przygotowywano na bazie specjalnego rodzaju ryżu gotowanego w bulionie z dodatkiem szafranu, co nadawało mu piękny, złoty kolor i subtelny aromat. Bona chętnie serwowała to danie na królewskich ucztach, wprowadzając rodzimą szlachtę w kulinarne sekrety swojej ojczyzny. Wbrew pozorom przygotowanie idealnego risotto to nie tylko prawdziwa sztuka, ale i niezłe ćwiczenie cierpliwości. Jednak jak głosi porzekadło, kto nie ryzykuje, ten nie je. Spróbujmy zatem swoich sił i sprawdźmy, jak mógł smakować comfort food królowej Bony. Panie i panowie, przed Państwem risotto z szafranem. Na rozgrzaną patelnię wlewamy oliwę. Dodajemy bardzo drobno posiekaną cebulkę. Tak jak już wspomniałam, przygotowanie risotto szafranowego to niezła szkoła cierpliwości. Dlatego pamiętajcie, że i cebula wymaga dużo czułości. Musicie ją smażyć długo, żeby była mięciutka, przezroczysta i absolutnie niezarumieniona. Taką piękną, lśniącą cebulkę zdejmujemy z ognia. A teraz pora na ryż. Na patelnię nalewamy porcję oliwy i wsypujemy suchy, nieugotowany ryż, taki specjalnie do risotto. Ryż prażymy cały czas mieszając tak, żeby każde ziarenko ryżu dokładnie oblepiło się tłuszczem. Kiedy ziarna pięknie lśnią już od oliwy, dodajemy cebulkę. Teraz pora na mocno schłodzone białe wino. Dolewamy je do risotto i odparowujemy na średnim ogniu. Wino nam się pięknie zredukowało, więc pora na bulion. I uwaga, bardzo ważna kwestia. Od tej pory mieszamy risotto tylko po dodaniu bulionu. Bulionu dodajemy tyle, żeby przykrył ziarna ryżu. I to jest ten moment, który jest wspomnianą wcześniej szkołą cierpliwości. Przez kolejne piętnaście osiemnaście minut stoimy nad patelnią i doglądamy ryżu. W momencie, w którym bulion odparuje, dodajemy go jeszcze trochę, tak żeby przykrywał ziarna.
A i pamiętajcie, że z tym niemieszaniem risotto to nie są jakieś czary, mary czy wierzenia ludowe. Chodzi o chemię i o skrobię. Jeżeli chcecie uzyskać idealnie kremowe risotto, możecie je mieszać tylko wtedy, kiedy dodajecie bulion. Gdy ryż jest już idealny, posypujemy go szafranem. Gdy risotto nabierze pięknego, żółciutkiego koloru, wyłączamy kuchenkę. Pora na kolejny z risottowych dogmatów. Pamiętajcie, że masło do dodania do risotto musi być idealnie schłodzone. Kiedy masło się rozpuści, dodajemy parmezan. Królowa Bona zmarła w wieku sześćdziesięciu trzech lat śmiercią, która w pewien makabryczny sposób idealnie pasuje do jej wizerunku królowej od jedzenia, czyli władczyni, która wpłynęła na zmiany w sposobie żywienia Polaków. Królowa Bona została bowiem otruta przez habsburskiego agenta Jana Wawrzyńca Papakodę. Chodziło rzecz jasna o pieniądze. Próbowano w ten sposób przejąć niebotyczny majątek osobisty królowej. Jednakże Bona jak za życia, tak i na łożu śmierci nie zamierzała poddać się bez walki i ostatecznie odniosła zwycięstwo. Habsburgowie nie zdołali rozgrabić jej majątku. Wszelkie dobra królowej Bony przeszły w ręce jej jedynego syna, ostatniego męskiego króla z dynastii Jagiellonów, Zygmunta Augusta. Pamiętajcie, że risotto serwujemy zawsze po kilku minutach odpoczynku. Moje jest już gotowe. Sprawdźmy zatem, jak smakuje lombardzki przysmak królowej Bony. Obłędne. Życzę Wam przyjemności.